Nareszcie przyszedł ten dzień, na który czekałeś od dwóch miesięcy. W końcu przyszedł pierwszego września i możesz pójść do szkoły. Usłyszeć ten cudowny dzwonek, zobaczyć swoich kolegów, swoje koleżanki, swoich ulubionych nauczycieli, swoich e, najlepszych uczniów, jeżeli jesteś nauczycielem, e, tych wszystkich, za którymi tęskniłeś. Jak to dobrze, że jest taki dzień, jak to dobrze, że znów możemy wrócić e, po dwóch miesiącach do swoich obowiązków, do szkoły, do pracy. Jak zrobić, żeby te dziesięć miesięcy przeżyć i nie zwariować? Jak przeżyć te dziesięć miesięcy i to tak, żeby trzydziestego czerwca powiedzieć, to był dobry czas. Po to są te rekolekcje, osiem na dobry początek. Więc zaczynamy. Pierwszy krok, pierwsza propozycja, pierwsza recepta, którą daje nam dzisiaj Jezus, bo Jego chcemy słuchać, z tej mowy na górze, z tych błogosławieństw, które mają być taką receptą na nasze życie, to są słowa: szczęśliwi, którzy są ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Szczęśliwi, błogosławieni, ubodzy. Żeby dobrze przeżyć te dziesięć miesięcy, trzeba zacząć od ubóstwa. Trzeba przyjąć postawę człowieka ubogiego. Co to znaczy? Na początku tak bardzo prosto yy, i tak bardzo dosłownie. Być ubogim, być nawet biednym, czyli być tym, który nic nie ma. Nie zaczynaj szkoły od nastawienia. Yy, od tego, że to będzie dziesięć miesięcy trudnych. Że znowu musisz wstawać, już wiesz, co będzie. Może jesteś nauczycielem i uczysz już po raz kolejny, nasty albo dziesiąty raz. I wiesz, co będzie danego dnia, danego tygodnia i miesiąca. Może jesteś uczniem już którejś tam szkoły, gimnazjum czy liceum i wiesz, co cię czeka. Nie nastawiaj się. Bądź otwarty. Człowiek ubogi, człowiek biedny, prawdziwie biedny, jest otwarty na to wszystko, co mu drugi człowiek da. Jest otwarty na dary. Nie nastawia się. Nie robi sobie projekcji życiowych. I to jest pierwszy krok, żeby tak rozpocząć rok szkolny. Bez nastawiania się, a jedyną moją postawą to jest otwarcie. Chcę się czegoś nauczyć, chcę zdobyć. To będzie fantastyczny rok. To będzie najlepszy czas. Jaki? Ja nie wiem. Pan Bóg wie. I Pan Bóg ci będzie dawał przez ludzi, przez tą wiedzę, którą będziesz zdobywał, zdobywała, yy, którą będziesz przekazywał czy przekazywała, coś wspaniałego.
Ale wtedy, kiedy będziesz miał to serce właśnie puste, po to, żeby je napełnić tym, co Pan Bóg chce ci dać przez to wszystko. I to jest pierwsza, najważniejsza rzecz. Tak przeżyć. Chłoń ten rok. Pragnij, tęsknij, bądź spragniony. Zdobywaj wiedzę. To się nigdy nie powtórzy. Ten rok szkolny się już nigdy nie powtórzy. Żaden dzień się już nigdy nie powtórzy. Nigdy się żadna szansa nie powtórzy. Zdobywaj znajomych, przyjaciół, szanse, korzystaj, żeby na wszystkie wycieczki jakiekolwiek jeździć, żeby angażować się jak najwięcej w szkole i tam, gdzie żyjesz, w środowisku, bo to się już nigdy nie powtórzy. Chłoń, pragnij, bądź głodny, bądź biedny, bądź ubogi. I drugie to znaczenie takie właśnie duchowe. Ubogi, czyli bądź uboga. Pamiętam, jak byłem w liceum, to było sto lat temu, i nasza nauczycielka geografii, pani Aulelia, pamiętam, jak często nam powtarzała właśnie o ubóstwie i o biedzie i mówiła, pamiętajcie, człowiek ubogi to jest ten, który jest u Boga. Niech nie będzie takiego dnia w twoim roku szkolnym, żebyś nie był u Boga. Co to znaczy? Nie rozpoczynaj dnia bez modlitwy. Każdy dzień, jak wstaniesz, pamiętaj o Panu Bogu, bądź u Boga. Pamiętaj chociaż o znaku krzyża. Lecisz do szkoły, w tramwaju, w autobusie, na przystanku. Nie wstydź się. Rozmawiaj z Panem Bogiem przed sprawdzianem, przed lekcjami. Prowokujcie, proście waszych nauczycieli, że chcecie się pomodlić przed lekcjami. Przypominajcie to waszym katechetom, że chcecie się pomodlić. Nie kończcie dnia również bez modlitwy. Niech nie będzie takiego dnia, w którym nie zaczynasz, nie kończysz od bycia u Pana Boga. Bądź blisko Pana Boga. Niech ten dzień i to wszystko, co będzie, będzie taką myślą o Panu Bogu. Może masz po drodze do kościoła. Zaglądnij do tego kościoła. Bądź tam blisko. Pamiętaj, że Pan Bóg chce Ci towarzyszyć. Że Pan Bóg chce być Twoim wiernym towarzyszem w tym roku szkolnym. I chce Ci pomagać. Chce być Twoim orędownikiem. Pamiętaj o Duchu Świętym. Niech On będzie Twoim wspomożycielem. Niech będzie Twoim natchnieniem do dobrych właśnie natchnień, do dobrych pomysłów, do dobrych celów. To jest to pierwsze błogosławieństwo. Jeżeli to będziesz, jeżeli o tym będziesz pamiętał, będziesz chciał i pragnął, będziesz tak właśnie spragniony, jak zeschła ziemia wody potrzebuje i będziesz blisko Pana Boga, będziesz walczył tego Pana Boga w swoim życiu, że będziesz pamiętał w tym roku szkolnym o niedzielnej Eucharystii, o spowiedzi, żeby należeć do jakiejś wspólnoty. Szukaj, może jest oaza w twojej parafii. To jest najlepsza wspólnota, to jest najlepsza droga na, na twoje życie. Szukaj tam, w mieście, w parafii i tam się zapisz, zapisz. Poznawaj dobrych ludzi, którzy też są blisko Pana Boga, a będziesz człowiekiem szczęśliwym. Szczęść Boże i do zobaczenia już jutro. Jutro zobaczycie się, zobaczymy się z Tomkiem, a ze mną za dwa dni. Z Bogiem.